Siemano widzowie, z tej strony Hernix i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Na dzisiejszy film plan jest dosyć prosty i jak sami możecie zauważyć, znajdujemy się na prywatnym serwerze, specjalnym serwerze, gdzie jak sami widzicie wylatują nam co chwilę jakieś tutaj brain gody, secrety i na dzisiejszy film plan jest dosyć prosty. Zdobędziemy tego słonia, tak, zdobędziemy tego OG Brainrota, tylko na sam początek musimy na niego uzbierać, bo ten brainrocik no to trochę kosztuje. Tutaj mam jakieś tutaj brainroty, ale je sobie od razu sprzedamy. Nie ma co mieć takich słabych w bazie, bo za chwilę będziemy mieli tutaj nowego OG Brainrota, widzowie. Także kozak totalny. No i na sam początek musimy sobie kupić jakiegoś. Tutaj no chodzą po 40 milionów, ja mam milion, także wiadomo co robimy. Kupujemy sobie za Robuxy tutaj kaskę. No 100 Robuxów wydamy sobie na 125 milionów. Wydaje mi się, że to jest najlepsza decyzja, jaką możemy w tym momencie zrobić. Także klikamy sobie i jesteśmy już milionerami, szybko poszło. No i co, musimy sobie kupić na sam początek jakieś tutaj brainroty. Dawaj mi tego tutaj, Tukano sobie kupmy od razu. Tutaj, dobra, 2 biliony. No, Los Combinaciona sobie nie kupimy Secreta, bo to 2 biliony, ale tego sobie kupmy od razu. Tego sobie kupmy, zobaczmy, jakie tutaj kolejne brainroty będą iść. Na razie musimy sobie uzbierać, bo ten słoń kosztuje chyba 500 milionów albo bilionów. Także trochę nam to zajmie, ale bez problemu sobie to w dzisiejszym odcinku zdobędziemy. Ej, możemy sobie odpalić Only Secrety, ale to jest za 100 robuxów. Dobra, tyle nie będziemy wydawać, bez przesady. Tu dosłownie co chwilę jakiś secret się pojawia. Wróćmy sobie na razie do naszej bazy, bo jak sami możecie zauważyć, tutaj mamy kategorię wydarzenia i jak zjedziemy sobie na sam dół, to za 100 robuxów możemy sobie odpalić ten event, który nam zrespi tego słonia, tylko no na razie nie mam kasy. Muszę sobie uzbierać, kupując sobie tutaj jakieś brainroty. Dobra, tutaj mamy secreta, ale kolejny. No zobaczcie, ile to w ogóle kosztuje kasy. W normalnym tutaj brainrotach to by było ciężko w ogóle, żeby zobaczyć takiego ziomka na serwerze u jakiegoś gracza. A tu normalnie sobie przechodzi, możemy sobie popatrzeć i dobra, tego możemy sobie kupić. 40 milionów, to jest w ogóle nowy brainrot, jak sami możecie zauważyć. Zobaczmy sobie, jak on tutaj do naszej bazy wejdzie. Ile on tu kasy robi? No robi bardzo dużo kasy, także zbieramy sobie to. Mamy 50 bilionów, czy kupuj... Dobra, kupmy sobie kolejnego nowego brainrocika. No sami zobaczcie w ogóle, ile tu idzie chłopów. No 3 biliony, tutaj jest za 46, to już nie kupimy. Łopata kosztuje 80. Dobra, kupmy sobie to, a nie kupię sobie, bo brakuje mi 1 miliona. Dobra, szybko sobie zbierzmy stąd i wracamy szybko kupić sobie tych ziomeczków, dawać tutaj do mojej bazy. No i dobra, wydaliśmy praktycznie całą kasę, całe 100 robuxów poszło właśnie w tym momencie bardzo szybko. No i musimy chwilkę poczekać, zobaczymy, ile tutaj kaski będzie leciało. No mamy tutaj naszą ekipkę, naszych Brainrot Godów. Dosyć szybko udało się uzbierać, nie powiecie, że nie.
I musimy chwilkę poczekać. Widzowie, ja sobie tutaj zbieram kaskę, awczę sobie i zobaczcie, co tutaj się zrespiło. Nowy brainrot się zrespił, ten spaghetti. On kosztuje 15 bilionów i robi 60 milionów na sekundę. Totalny kozak, tutaj jest nowy secret, no skibidi toilet można by powiedzieć dosłownie. Zobaczmy sobie w ogóle, jakie tutaj ziomeczki nowe przechodzą. No kolejny secrecik przechodzi, wiadomo. Jeśli chcecie ten serwer, to piszcie w komentarzu i tam na dużo łapek wam podam ten serwer. Na razie ja tu sobie zbieram kaskę, bo muszę uzbierać sobie na tego słonia, żeby go kupić. Dobra widzowie, zmiana planów nastąpiła, bo jak sami możecie zauważyć, zobaczcie, jaką mam kozacką bazę. Mamy tutaj Job Job Sahura, mamy same praktycznie nowe brainroty, no ale niestety uzbieranie tych 500 bilionów jest po prostu za długie, a ja już chciałbym zobaczyć tego nowego słonia, także po prostu sobie odpalimy tutaj wydarzenia i zobaczymy, jak wygląda ten event. Wydamy na to 100 robuxów. Wiem, że to jest w ogóle inny serwer i nie ma sensu na to wydawać, ale odpalimy sobie. Zobaczmy, jak to w ogóle kozacko wygląda. No, wszystko tutaj jest tak czerwono i idzie ten słoń, idzie. Zobaczcie, jaki on jest w ogóle kozacki. On robi 250 milionów i kosztuje 500 bilionów. Zobaczcie, jaką on ma w ogóle kozacką animację i jak on w ogóle tutaj się świeci. Nie no, ziomek jest totalną sigmą. To jest OG Brainrot. I cały event jest w ogóle przygotowany. Ten brainrot w ogóle się nie respi tak normalnie jak każdy, tylko jak on się pojawia, to zobaczcie, cała mapa się w ogóle zmienia pod tego brainrocika. No on kosztuje 500 bilionów, tak, także tutaj żegnaj ziomeczku. My sobie za chwilę go po prostu kupimy za robuxy, tylko ja muszę sobie tutaj zwolnić miejsce z bazy. Co tutaj jest takiego słabego? No zobaczcie, że tutaj są praktycznie same kozaki. Dobra, tego sprzedamy sobie. On robi tylko 200 koła, także go sobie selniemy. Zobaczmy w ogóle, czy tutaj jeszcze jakiś kozak przejdzie. Oprócz tego jednego tutaj słonia. Nie, on tutaj jeden się respi i ten event trwa tutaj 2 minuty. Tak, bo tutaj już mamy jedną minutę końca. Z minutkę gdzieś patrzyliśmy się na niego. Za chwilę kupimy sobie tego słonia właśnie za robuxy po prostu. Nie ma co, widzowie. Także koniecznie zostawcie łapkę za takie poświęcenie, że ja kupuję za Robuxy tutaj słonia, żebyśmy mogli go zobaczyć, jak on kozacko wygląda. No jak sami widzicie, mam dopiero 1 bilion, a jestem już trochę na tym serwerze długo, także raczej się nie doczekamy. I idzie tutaj jakiś secret, chyba nie, to jest Brainrot God. Kurczę, szkoda, szkoda. Ale jak sami widzicie, jak jest ten event, to od razu zwykłe brainroty się ulepszają, mają taką truskaweczkę nad sobą. Także to tak samo jest kozak totalny. O, idzie jakiś sekrecik. Dobra, event się kończy, także musimy sobie zrobić wolne miejsce w bazie. I teraz tak, jakiego tutaj brainrota sobie usuniemy, który nam nie będzie tutaj potrzebny. Dobra, w sumie mamy jedno wolne miejsce.
Także w sumie nie będziemy na razie usuwać. Poczekam sobie te 15 sekund i kupujemy za Robuxy. Ile w ogóle kosztuje taki jeden słoń, jakbym chciał go kupić? 290 Robuxów prawie kosztuje. Także widzowie, koniecznie musicie zostawić łapkę za takie poświęcenie i kupujemy tego słonia. Dobra, event się zakończył, także podchodzimy sobie tu. No i widzowie, zostawiacie łapkę, suba, komentarzyk, a ja tutaj kupuję tego słonia. No i dobra, mamy go w bazie prawdopodobnie. Tak, mamy go w bazie, tylko on mi się niestety ulepszył tutaj na Rainbow. I zobaczcie widzowie, jak on jest w ogóle ulepszony na Rainbow, to on zarabia 2 biliony i pół na sekundę. No widzowie, to jest kozak totalny. Ja mam pomysł, żeby kurczę, chyba odpalimy sobie ten event chyba drugi raz. Jak sami widzicie, ile ten ziomek zarabia tutaj kasy, no on jest totalną sigmą. Zbierzmy sobie i już mamy prawie 100 bilionów. Także za chwilę <laughs> uzbieramy sobie dzięki temu słoniowi na kolejnego. Chyba sobie odpalimy event widzowie, ale to koniecznie musicie łapkę zostawić. To odpalimy drugi event w kolejnym odcinku. No, zbieramy sobie tą kasę w sekundę, już mamy 100 bilionów. Zobaczcie w ogóle, jaki on jest wielki ten słoń. W porównaniu tutaj z tą lawaką, no to ten słoń jest gigantyczny. W ogóle jak tu ta trąba mu się rusza, to tak samo fajna jest animacja. Te truskawki z niego tutaj, te animacje, nie no, ten słoń jest totalną sigmą. OG Brainrocik. Zobaczmy sobie w indeksie, czy go dostaliśmy. Zjeżdżamy sobie na sam dół. Ej, kurczę, jeszcze... A, bo to jest Rainbow. Dobra, mamy. Mamy go tutaj w indeksie, także kozak. Sprzedajmy sobie tego ziomeczka od razu. Zobaczymy. Może tutaj dzięki temu słoniowi, no już mamy 200 bilionów. Kupimy sobie może jakiegoś tutaj totalną sigiemkę. O, tutaj mamy... Dobra, kupmy sobie tych ziomeczków. Czemu by nie? Tylko jeszcze sobie muszę tutaj miejsce w bazie zwolnić na kolejną jakąś tutaj sigmę. Co tutaj mi jest niepotrzebne? Co robi tutaj najmniej kasy? Ej, dobra, ja niepotrzebnie je kupowałem. Oni robią 200 koła. To je sobie selniemy. Zbierzmy sobie kasę od tego słonia. I już mamy prawie, widzowie, no zobaczcie, ile mamy kasy. Mamy 269 bilionów. Teraz już mamy 284 biliony, a bazę mam razy 1. No jak sami widzicie, kasa leci w sekundę. Jak ktoś miałby ulepszoną tą bazę... O, tutaj idzie jakiś kozak, dobra, zbierzmy go sobie. Cyk, elegancko. I tu idzie kolejny, dobra, szybko muszę sobie coś selnąć. Co tutaj robi mało kasy? Ten sobie, selniemy go sobie szybko, cyk. Ej, nie zdążę, nie zdążę, idzie, dobra, zdążymy. Dobra, nie zdążymy, nie zdążymy, niepotrzebnie się odwróciłem. Cyk, szybko biegniemy sobie do tego ziomeczka. Dobra, lawaki mi uciekną chyba, 200 bilionów pójdzie, czy zdążymy? Nie zdążymy, wiadomo. Trudno się mówi, tu i tak jesteśmy na prywatnym serwerze, także spoko, dobra. Tutaj, o, coś idzie, coś idzie, jakiś kozak chyba idzie.
2 biliony i robi 20 bilionów na sekundę. Dobra, kupujemy sobie tych ziomeczków, czemu by nie? Jak takie totalne sigmy, to je sobie bierzemy. Zobaczmy sobie, ile tutaj nasz słoń zarobił kaski. Dobra, już mamy 400 bilionów. Jakby ten event się odpalił drugi raz, to bez problemu można by kupić tego słonia jeszcze raz, widzowie. Także no co, zostawiacie łapkę, suba i widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie już kupimy tego słonia, ale w normalnej wersji, bo w ulepszonej to on zarabia kosmiczną kasę. No, na bazie razy 1 i dostajemy już prawie mamy 500 bilionów, także ten słoń w ogóle w sekundę się zwrócił, jakby ktoś go kupił za 500 bilionów. I co, do następnego odcinka, elo!